W niedzielne popołudnie szczypiorniści Azotów Puławy rozegrali kolejne spotkania w ramach PGNiG Superligi, tym razem z zespołem MMTS Kwidzyn. Spotkanie rozpoczęło się lepiej dla Puław, które w tym meczu były gośćmi. Dzięki golom Baszki i Jakimenki Azotowcy wyszli na prowadzenie 3-0. W początkowych fragmentach pierwszej połowy to Puławianie byli stroną dominującą. Pod koniec pierwszych 30 minut gra nieco bardziej się wyrównała i było to zwiastunem tego, co miało nastąpić w drugiej połowie. Na przerwę drużyny schodziły przy wyniku 16-13 dla Azotów. Na początku drugiej połowy, podobnie jak w początkowych fazach, pierwsze bramki zdobyli azotowcy. Kwidzynianie jednak szybko odpowiadali. Od 42 minuty Puławianie musieli radzić sobie bez Dawida Dawydzika, który otrzymał czerwoną kartkę. Ta sytuacja mocno pomogła Kwidzynianom, którzy odrobili wszystkie straty, a przez chwilę nawet prowadzili. W regulaminowym czasie gry padł remis 26-26. Zwycięzcę miały wyłonić rzuty karne. Konkurs rzutów karnych okazał się szczęśliwy dla Puławian. Krytyczną bramkę obronił Mateusz Zembrzycki. Najwięcej bramek dla Azotów zdobył Andrzej Akimenko, który zgromadził na swoim koncie 6 trafień. MMTS Kwidzyn, Azoty Puławy 26-26, do przerwy 13-16. Azoty zagrały w składzie Bogdanow, Zembrzycki, Akimenko, Żywkowicz, Łangowski, Podsiadło, Baszko, Przybylski, Jurecki, Rogulski, Dawydzik i Jarosiewicz.
No na pewno szkoda wyniku, bo gdzieś mieliśmy akcję na zwycięstwo i czujemy pewien niedosyt, że nie wygraliśmy tego meczu. No ale ogólnie wróciliśmy z dalekiej podróży, tak, gdzieś już przegrywaliśmy kilkoma bramkami. Doszliśmy te Puławy na remis i naprawdę dobry mecz, dużo walki. Myślę, że naprawdę dobrze się pokazaliśmy.
Wiedzieliśmy, że jak przyjeżdżamy tutaj, to jest bardzo dobry zespół, młody, ambitny. Wiedzieliśmy, że na pewno łatwo nie będzie tutaj i po wyniku widać, że remisem się skończyło. Gdzieś tam uciekaliśmy na 5 bramek, nie wiem, czy koncentracji nam troszkę zabrakło, czy skuteczności. Błędy gdzieś tam nie wyeliminowaliśmy. Ale mecz się, myślę, że mógł podobać dla oka, dla kibiców, to jest najważniejsze i my mamy 2 punkty, w Kwidzynie zostaje jeden i tyle.